Siema, witam wszystkich serdecznie na kolejnym moim odcinku. Jest dzisiaj piękna pogoda, ja znajduję się właśnie obok słynnego London Eye, czyli wizytówki całego Londynu. Jednej w sumie z wizytówek Londynu. Chcę Was dzisiaj zabrać do kolejnego muzeum. Mam stąd tam około dwudziestu minut, także za chwilę przejdę się tamtędy spacerkiem. W dzisiejszym dniu chcę Was zabrać do, myślę, nie lada gratki dla miłośników wojny, czyli do Muzeum Wojny Imperialnej. W takim razie ja się wybieram już w stronę muzeum. Po drodze wrzucę Wam yy, przebitki tutaj z Londynu. Widzimy się pod muzeum, tam trochę więcej Wam powiem na temat tego miejsca. Dotarłem właśnie na miejsce. Przed nami Imperial War Museum, czyli Muzeum Wojny Imperialnej. Zanim wejdę do środka, powiem kilka słów na temat tego miejsca. Muzeum zostało założone w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym dla upamiętnienia poległych w czasie pierwszej wojny światowej. Otwarcia w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku dokonał król Jerzy Piąty. Początkowo mieściło się w budynku Kryształowego Pałacu, który spłonął w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. W obecnym budynku znajdował się kiedyś szpital psychiatryczny. Kolekcja muzeum była uzupełniana w czasie drugiej wojny światowej i w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku wystawiane były eksponaty ze wszystkich zbrojnych konfliktów brytyjskich. Muzeum posiada także dużą kolekcję nagrań i wywiadów ze świadkami wojen. Także tyle, jeżeli chodzi o krótki wstęp, wchodzimy do środka.
Tutaj też muszę powiedzieć, że jestem pierwszy raz, także nie wiem, co gdzie jest. Będziemy szli sobie po kolei. Wszedłem do środka. Jesteśmy na korytarzu i na samym wstępie widać książki, jakieś sklepy z pamiątkami i główny korytarz. Już na wstępie powiedziano mi, że nie wolno tutaj kręcić filmów, można robić zdjęcia, ale filmików nie, także przechodzę sobie z kamery na telefon i po cichaczu coś będę sobie stąd kręcił. Także zaczynamy sobie od samego dołu. Zaczniemy sobie od lewej strony. Tutaj na dole tak samo widać jakiś sklep z pamiątkami. W sumie jak już jesteśmy na dole, to oglądniemy, co tu mają. Po drugiej stronie holu widać też kafejkę. Tutaj mamy wrak samochodu, na który spadła bomba w Iraku w dwa tysiące siódmym roku. Tutaj mamy czołg T trzydzieści cztery sowiecki, chyba znany w polskiej armii. To tyle, jeżeli chodzi o środkowy hol. Będę się starał tak wszystko z przyczajki robić.
To tyle, jeżeli chodzi o parter. Jak mówię, nie będę za bardzo się rozkminiał, gadał do kamery, bo niby nie wolno tutaj kręcić. Chociaż widzę, że ludzie tak samo z przyczajki robią to samo. Także wyciągłem telefon i ściemniam, że robię sobie zdjęcie. <laughs> Spoko. Wychodzimy właśnie na pierwsze piętro. Na pierwszym piętrze tematyka już drugiej wojny światowej. Dobra, to już wszystko, jeżeli chodzi o to piętro. Generalnie jest to nieduże muzeum, chyba najmniejsze z tych, co do tej pory widziałem. Ale za to mają całkiem pokaźną kolekcję, całkiem fajny sprzęt. Nic, ja idę piętro już wyżej. Dobra, śmigamy na kolejne, drugie już piętro. To, co tu piszę, to większość tego piętra chyba będzie poświęcona Holokaustowi. Zresztą tutaj widać jakąś galerię Holokaustu, ale galerię Holokaustu zostawimy sobie na sam koniec. Fragment ramy okiennej z World Trade Center.
Tu, jak widzę, na tym pięterku za dużo rzeczy nie ma. Idziemy zobaczyć do Muzeum Holokaustu. Nie wiem, czy się będzie dało tam cokolwiek nagrywać. Dobra, jeżeli chodzi o Galerię Holokaustu, to lipa na dzień dobry. Zobaczyli tylko mój telefon i... Panie, nie wolno, nie wolno, panie. To jak nie wolno, to nie wolno. Idziemy dalej, jesteśmy na trzecim piętrze. Po tej stronie też jakaś galeria i przypuszczam, że też nie można wchodzić z telefonem. Tu jak widać tylko galeria zdjęć. Nie chcę się tam pchać i robić sobie problemów. Idziemy dalej. Z tego co widzę po drugiej stronie też druga galeria. Ta tym razem jest zamknięta. I co, wychodzi na to, że jeszcze jedno pięterko nam zostaje. Także śmigamy na górę. Jesteśmy na samej górze i z tego co widzę, to jest tu tylko galeria i roof taras. No ale ten roof taras to wygląda tak. Zamknięty, no i nie wiem na co ma być widok, chyba na tą wieżę tutaj. Idziemy zobaczyć, co to za galeria, ale pewnie z telefonem tak samo mnie stąd wygonią. Się okazuje, że ta galeria jeszcze wyżej. Jest, dotarliśmy. Dobra, to chyba tyle, jeżeli chodzi o tą galerię. Schodzimy na dół zobaczyć, czy czegoś czasem nie przeoczyłem. Ale na moje oko widzę, że chyba wszystko przeszliśmy. Idę jeszcze na zewnątrz, bo podobno w tych ogrodach tu naokoło też można znaleźć jakieś historyczne rzeczy. Także idziemy zobaczyć. Na zewnątrz też widać kilka rzeczy. Tu między innymi przed nami działa z pierwszej wojny światowej. Tu zaś widać fragment muru berlińskiego z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Dotarłem do jakiegoś ogrodu ty-, tybetańskiego. Zobaczymy, co tutaj mają. Tak wygląda ten ogród tybetański. To chyba tyle, jeżeli chodzi o tybetański park. Tu z tego co zauważyłem jest kilka wejść i to muzeum jest połączone normalnie z parkiem. Ludzie sobie przychodzą, wyprowadzają pieski. Także spoko. No dobra, jesteśmy już po wszystkim. Muszę przyznać, że jestem troszeczkę zaskoczony postawą tutaj pracowników, bo nigdy, nigdy, nigdy wcześniej nie zabronił mi kręcić żadnych vlogów.
w muzeach, także trochę to dla mnie dziwne. Okej, uszanowałem kilka miejsc, jak to Muzeum e, Holokaustu, tam zwróciła mi pani uwagę i tak dalej. Oczywiście musiałem napomknąć, że urodziłem się w Oświęcimiu, także temat mi nie jest jakoś, e, że tak powiem, obcy, więc po prostu sobie darowałem i odeszłem. Do innych galerii faktycznie nawet sobie nie wchodziłem, bo bez sensu, do tej jednej tylko tam na górze, no ale tam też mi zwrócono uwagę, że nie wolno kręcić, także ani zdjęć nawet robić, także sobie odpuściłem. No co, reszta to chyba spoko, nigdzie nie było żadnych obostrzeń, że nie wolno kręcić kamerą ani nic. Ja info odnośnie kręcenia kamerą widziałem tylko przy galeriach, między innymi właśnie tej Holokaustu. Nie widzę problemu, robię im tylko reklamę. No i przy okazji pokazuję wam, jak to wszystko tu wygląda. Co do samej galerii, warto tutaj przyjechać. Jest to niewątpliwie jedna z mniejszych galerii i maksymalnie myślę, że wam zajmie tutaj zwiedzenie całości może godzinę, może półtora. Także jeżeli jesteście gdzieś w centrum, nieopodal London Eye czy mostu Westminster, całego parlamentu, polecam, bo można sobie tutaj dojść w piętnaście dwadzieścia minut, no i zobaczyć fajne miejsce. A jest. Wychodzi na to, że to koniec już tego vlogu. Jak się okazuje, to wszystko, co to muzeum ma już do zaoferowania. Jak widać na zewnątrz to tylko dwie, trzy rzeczy do zobaczenia. No i tyle. Krótki vlog, ale treściwy. Myślę, wszystkie informacje są ujęte. Aha, jeszcze jedna dość ważna rzecz. To muzeum jest zupełnie za darmo, nie potrzeba bukować żadnych biletów. Po prostu jesteście na miejscu, wchodzicie i jesteście. Także to tyle, jeżeli chodzi o mnie i dzisiejszy vlog. Zapraszam Was do następnych. Także nic, ja śmigam do metra. Trzymajcie się, na razie, hej.